Dosłownie tutaj. Miodzio, miodzio i miodzio. Hej, dzień dobry, witam Was w sierpniu. Standardowa gadka w ulubieńcach, na wypadek gdybyście nie mieli kalendarza, nie mam bladego pojęcia, jakim cudem minęło, minęło już pół dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zresztą ostatnio zakręciłam się, oddawałam telefon do naprawy i wypełniając ankietę myślałam, że już jest dwa tysiące dwudziesty czwarty, także nie, jeszcze jest dwudziesty trzeci i jest już sierpień, także czas najwyższy na podsumowanie minionego miesiąca. Zapraszam Was dzisiaj na ulubieńców w akcji, czyli wszystkie kosmetyki, które najbardziej sprawdziły mi się w minionym miesiącu, pokażę Wam w trakcie aplikacji, żebyście dokładnie zobaczyli, dlaczego są takie super. Przy użyciu tych wszystkich ulubieńców powstanie taki makijaż, także jeżeli taka tematyka Was interesuje, chcecie wiedzieć, co zagościło na moich oczach i na ustach i ogólnie na całej twarzy, to weźcie sobie coś do jedzenia, do picia i zapraszam do oglądania dalej. Zaczniemy standardowo od pielęgnacji i tutaj mam tylko jedną rzecz i jest to też produkt, którego na twarz nie nakładam, także <laughs> nie muszę, wiecie, być bez makijażu. I to jest coś, co już Wam zagaiłam w filmiku z niezbędnikiem wakacyjnym, który też ogólnie warto obejrzeć przed wyjazdem na wakacje, albo nawet po, żeby być gotowym na następny sezon. Jest to następne cudo na A Z S. Jest to dalej seria Emotopic, tym razem jest to ta podseria jakby Bacterial Control, albo Bacteria Control, już dopowiadam sobie. I jest to preparat S O S, czyli już naprawdę na takie biedne, bolące, spękane miejsca, swędzące, na które nic innego nie pomaga, a nie chcecie jeszcze sięgać po tę, tę cięższą artylerię w postaci sterydów, no to możliwe, że to Wam pomoże. Ja też bardzo często tego używam właśnie jako kremu do rąk po prostu, przez to, że ma też bardzo fajne małe opakowanie. I już widać, że w sumie to myślę, że ponad połowę już tego opakowania wykorzystałam. I ym, dzięki temu preparatowi, bo miałam tutaj ostatnio znowu no taki mega zaogniony A Z S na dłoni, e, udało mi się to zagoić przy pomocy tego preparatu. Już myślałam, że znowu pójdą w ruch sterydy. Na szczęście dało się tego uniknąć. Mamy tutaj takie składniki jak biomskin, ceramidy, olej konopny, olej kanola i humektanty. A dodatkowo on się bardzo szybko wchłania. Jak nie lubicie kremów do rąk, to on powinien być waszym ideałem. Tak jak wiecie, tusz z Maybelline jest moim ideałem, tak ten powinien być dla Was w, w kwestii kremów do rąk. Bo jak się go posmaruje, to wystarczy poczekać dosłownie chwilę i on nie zostawia filmu na skórze, nie jest tłusty, jest wchłonięty, cudownie wchłonięty, ale zarazem ta skóra od razu widać, że jest bardziej ukojona, nie jest już czerwona. U mnie to jest jakby pierwszy, pierwsza rzecz, którą zauważam po aplikacji, że właśnie tutaj ten obszar się robi mniej czerwony albo w ogóle ta czerwień kompletnie znika. Także jak tamten poprzedni produkt na A Z S, który polecałam w którychś ulubieńcach wstecz, Wam nie pomógł, to może ten będzie czymś dla Was idealnym, no bo on tutaj ma właśnie jeszcze jakieś takie składniki, które pomagają w walce z namnażeniem się bakterii, które przy A Z S jest bardzo częste. Także to jest ulubieniec numer jeden. Ulubieniec numer dwa to jest już co prawda makijaż i <laughs> to jest trochę zaprzeczenie tej zasady, że to mają być ulubieńcy w akcji, bo źle się ubrałam i nie mogę go nałożyć na dekolt tak, jak przeważnie go używam. I to jest rozświetlacz w płynie z Art Deco, z tej samej kolekcji, z której był ten bronzer, wiecie, ten z koralowym opakowaniem. To jest rozświetlacz, który jest na bazie wody, tak mi się wydaje, ponieważ musimy nim najpierw porządnie, porządnie wstrząsnąć. I ten dźwięk, powiedziałabym, że trochę rzuca się w oczy albo uszy, ale jeżeli tego nie zrobicie, to dosłownie przy wyciskaniu go z tubki będzie taka najpierw wodna baza, a potem taki błyszczący glut. Także chcemy nim wstrząsnąć. Ale po zmieszaniu tej formuły mogę tutaj w sumie nałożyć, jak już mam, wiecie, zadbaną skórę. I on na dekolcie, czy też nawet na nogach wygląda obłędnie. I jest to rozświetlacz zastygający. No zobaczcie, jaka tafla. Jest to rozświetlacz zastygający, ale przez to, że on ma właśnie tę wodną podstawę, to jest bardzo delikatny w swojej formule. Czyli oprócz tego, że robi przepięknie mokry i świeży blask, to jest trwały i nie postarza skóry. Są niektóre takie rozświetlacze na rynku zastygające, które robią zbroję i w ciągu piętnastu sekund, jak tylko zastygną, to nam tę skórę dekoltu postarzają. No a wiadomo, nie tego chcemy. Chcemy, żeby wszystko wyglądało miękko, nawilżone, wiecie, młodzieńczo i jak najlepiej jak się da. I na pewno nie chcemy uzyskać efektu postarzenia po aplikacji rozświetlacza. Ale to jest właśnie zaprzeczenie tego wszystkiego, co powiedziałam. To jest rozświetlacz w płynie idealny, który jest po prostu przepiękny. W sumie to nigdy nie używałam go na twarzy, wiecie, żeby go, nie wiem, zmieszać z podkładem czy na szczyty kości policzkowych. Raczej przez tą jego dość wodnistą i łatwą do roztarcia na dużej powierzchni konsystencję nie pokusiło mnie w ogóle o nałożenie go na twarzy. Natomiast na ciele, właśnie na, na rękach, na dekolcie, na nogach, jak idziecie na jakieś wesele, na jakąś imprezę, no to powiedziałabym, czekajcie, muszę go zatkać, żeby mi nie wypłynął. To powiedziałabym, że to jest coś idealnego dla Was. Także to są dwaj pierwsi ulubieńcy, a teraz zapraszam Was już na aplikację makijażu twarzy. Zacznijmy od tego, że mogę wyglądać na trochę poobijaną, <laughs> dlatego że trochę jestem poobijana. Dosłownie trzy dni temu byłam na mezoterapii, co Wam też poprzednio mówiłam, i o dziwo zrobiły mi się tylko takie małe wybroczyny z tej strony. No i też odświeżyłam trochę usta, także nie dość, że zrobił mi się siniak, to jeszcze ogólnie one są opuchnięte, krzywe, I z grudkami i w ogóle, wiecie, jak nie robiliście nigdy ust, to wiedzcie, że nawet do dwóch, trzech tygodni te usta do siebie dochodzą, także to nie jest efekt końcowy. Chociaż przyznam, że ta górna warga chyba mi się już nawet taka podoba, ale dobra. Także takie słowo wstępu. Jeżeli chodzi o w sumie jednym z moich ulubieńców, to też będzie mezoterapia, bo moja skóra najwyraźniej przez ten cykl właśnie co dwutygodniowego powtarzania mezoterapii chyba już się tego przyzwyczaiła. I teraz naprawdę trzy dni po, ja nigdy nie wyglądałam tak dobrze. Ja miałam właśnie albo jakieś większe te wybroczyny bardziej niż siniaki, albo gdzieniegdzie miałam jeszcze takie wybrzuszenia od depozytu tego, wiecie, środka do mezoterapii. To, co jest w środku, to czym pani doktor robi mi zastrzyki, ja nie mam bladego pojęcia, bo pani doktor sama sobie dobiera to, patrząc na to, jak skóra reaguje i czego potrzebuje. A zresztą nawet nie mogłabym Wam powiedzieć, jaki środek się znalazł w środku, bo takie jest teraz prawo. Także mogę powiedzieć tylko, że miałam mezoterapię robioną. No, także y, dlatego wyglądam na lekko poobijaną. Nałożę sobie zaraz pielęgnację i przejdziemy do aplikacji jednego z moich ulubieńców, jakim jest podkład, a właściwie krem B B. I to jest ten krem B B z Pupy Milano. Są trzy wersje, sama nawet tego nie wiedziałam, dopóki nie dostałam paczki, na której wszystko było wypisane, że jest normalna wersja tego kremu B B chyba w żółtym opakowaniu do cery normalnej, jest do cery tłustej i jest w różowym wersja z teoretycznie um, właściwościami przeciwzmarszczkowymi. Ale on mi pasuje też z tego względu, że raz ma super kolor dla mnie w tym momencie, to jest numer zero zero dwa Sand. Ja też tych ulubieńców nagrywam jeszcze przed wyjazdem na Kretę, także nie wiem, jak długo będę mogła sobie jeszcze go poużywać, ale w tym momencie bardzo mi pasuje. I dodatkowo on ma takie wykończenie soft matte, a jeżeli chodzi o krycie, to zaraz Wam to pokażę. Powiedziałabym, że to krycie jest takie hmm, średnie w kierunku mocnego. On też odrobinę ciemnieje, ale i tak jeszcze wiadomo, że przyjdzie korektor i tak dalej. No i jedna warstwa, jeszcze nawet nie rozblendowana, wygląda następująco. On później troszkę zasty- zasycha, zastyga, utrwala się. Jest troszkę takim soft matem, czyli no takie satynowe po prostu wykończenie jest. Nie do końca mat, ale też na pewno nie rozświetlające. Bardzo ładnie się utrzymuje i jest właśnie super szybki w aplikacji z tego względu, że nie trzeba jakoś specjalnie nad nim pracować, bo on już nawet po takim, wiecie, roztarciu dłońmi po prostu dobrze wygląda. O ile mi wiadomo, to są dostępne tylko dwa kolory, niestety. Także albo <laughs> się wstrzelicie i Wam będzie pasowało, albo nie.
Ale jeżeli Wam będzie pasował, to teraz właśnie na lato jest to bardzo fajna opcja. Lecę dalej z korektorem. Dzisiaj sobie nałożę tylko jeden korektor, wow, i to jest akurat Tarte Shape Tape. To jest w dalszym ciągu ten odcień dwadzieścia dziewięć N, czyli Light Medium. Chyba powinnam już przeskoczyć na odcień medium, no ale rozblenduję sobie może ten korektor już poza kadrem, bo tę czynność z tym korektorem widzieliście już milion razy. I tak samo przypudruję sobie okolice pod oczami i strefę T i zaraz Wam powiem o następnych ulubieńcach. Dokończyłam sobie makijaż cery i umalowałam brwi, ale najpierw musiałam sobie jeszcze zamalować tego siniaka, bo widzę go na podglądzie i bardzo mnie to denerwuje. To jest konturówka z Sephory, która też jest ulubieńcem i o nim, o niej Wam powiem więcej, jak do tego etapu dojdziemy. A w międzyczasie jeszcze małe sprostowanie. Nie minęły nawet jeszcze trzy dni. Dzisiaj jest trzeci dzień, a jeszcze niepełna doba od momentu właśnie, wiecie, nakuwania całego. Także ja naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem tego, w jakim stanie jest ta skóra pod oczami, bo ym, zrobiłam to wieczorem w czwartek, a dzisiaj jest niedziela, godzina piętnasta. Halo. A w moim przypadku tak krótki czas rekonwalescencji to jest naprawdę fenomen. I to jest chyba kwestia tego, że właśnie ta skóra się przyzwyczaja i lepiej na to reaguje, bo normalnie trzy dni po, to jak nałożyłam makijaż, to musiałam jeszcze założyć okulary, żeby trochę, wiecie, rozproszyć <laughs> wzrok z tego obszaru, bo miałam jeszcze taką, wiecie, opuchliznę, tak jakby prawie worek mi się robił z ilości tego, wiecie, podanego produktu. Także nie mogę wyjść z podziwu, jak no, w makijażu ta skóra pod oczami wygląda całkowicie normalnie. Przechodzimy do bronzera, różu i rozświetlacza, bo w zeszłym miesiącu bardzo mi się spodobało to duo od Ewy z, we współpracy z Bell. I to jest teoretycznie paleta dwóch rozświetlaczy, ale w moim makijażu, w tym jak ja się lubię malować, to to były po prostu cienie do powiek. I to są dwa opalizujące cienie i na wewnętrznym kąciku wyglądają obłędnie. Najczęściej przy takim makijażu dziennym właśnie sięgam po ten złoty, opalizujący na różowo-brzoskwiniowo, bo jest przepiękny, nawet na całą powiekę ruchomą, może dzisiaj go tak użyjemy. No ale jak nakładam jakieś, wiecie, bordowo-różowe cienie, no to ten też wtedy wygląda przepięknie. Także to też jeszcze jeden z ulubieńców. A oprócz tego są dwie paletki, które mnie zauroczyły. I jak się okazało, bardzo często po tym pierwszym teście sięgałam po paletkę Dessi, tą Say Yes Honeymoon Palette, która ma wszystko, czego potrzebujemy w podróży. <laughs> Czyli bronzer, róż, rozświetlacz, puder i takie podstawowe cienie, gdzie oczywiście w dalszym ciągu tych produktów też możemy używać jako cieni do powiek. Najbardziej mnie przekonywał i tak naprawdę powodem, dla którego sięgałam po tę paletę tak często, był ten bronzer, bo on ma tak niesamowicie jedwabistą i drobno zmieloną, ale zarazem cudownie wyważoną pigmentację, formułę, że no nie mogłam przestać go używać. A jak już wiecie, otworzyłam paletę, żeby użyć tego bronzera, no to eh, to może i róż, a może i rozświetlacz. Rozświetlacz też jest przepiękny, on jest taki bardzo delikatnie sprasowany, ale daje cudownie elegancki efekt na skórze. I chyba dzisiaj też się ogólnie tymi cieniami pobawimy, także możliwe, że będzie taki kompletny makijaż, ale najpierw sobie nałożę właśnie bronzer, róż i rozświetlacz z tej palety. A w międzyczasie ja sobie już twarz przypudrowałam, też oczywiście wszystkie użyte produkty, których nie pokazuję, które, które nie są oficjalnymi ulubieńcami, też będą wypisane w opisie. Także zaczynamy od bronzera. Ja Wam też pokazywałam aplikację tych produktów właśnie w tamtym filmie z testem polskich nowości, ale tutaj Wam jeszcze zademonstruję jeszcze raz. I o ile ta paleta jest taką właśnie opcją podróżną, to uprzedzając Wasze pytania, raczej jej nie wezmę ze sobą na urlop, z tego względu, że ja i tak zawsze pakuję za dużo makijażu, a koniec końców umaluję się tylko jednego dnia. Także myślę, że wezmę po prostu jakiś bronzer, jakiś rozświetlacz i, i tyle. Staram się z roku na rok, staram się podchodzić do tego bardziej realistycznie, tym bardziej, że tym razem to będzie taki wyjazd typowo wakacyjny, w którym dziewięćdziesiąt procent czasu zajmie mi relaksowanie się i odpoczywanie. Maksymilian w tym momencie musi dać popis na drapaku. I ja wiem, że nie ma sensu pakowania dużej ilości makijażu na taki wyjazd, więc specjalnie biorę mniejszą kosmetyczkę niż przeważnie na jakiś, nie wiem, wyjazd makijażowy do Warszawy czy cokolwiek. Ale nie mogę się powstrzymać przed spakowaniem trzech odcieni korektora, dwóch miniaturek podkładów i oczywiście wszystko jest miniaturką, co oznacza, że mogę zmieścić więcej produktów. No ale wracając do palety, zapewniam Was, że jak też ją sobie sprawicie, to przez ten bronzer będziecie właśnie jej używać często. Tutaj na prawym policzku, dosłownie na samym środku policzka, zrobił mi się taki dynks. Dosłownie tutaj. I nawet nie wiecie, jak wiele silnej woli wymaga ode mnie to, żeby sobie tego nie wycisnąć. Tym bardziej, że właśnie jestem przed wyjazdem jeszcze w tym momencie, jak to kręcę. I nie chcę mieć tutaj strupka, później mieć przebarwienia. Staram się nie zwracać na to uwagi, chociaż bardzo mnie denerwuje to, że na samym środku policzka się coś takiego zrobiło. Muszę z tego zrobić pieprzyk po prostu. No i ten bronzer jest też idealnym cieniem przejściowym i takim idealnym, wyważonym odcieniem brązu na, na całą powiekę. No jest naprawdę przepiękny, także wszystko przez ten bronzer. Zanim przejdę do różu i rozświetlacza, właśnie muszę Zrobić kilka strategicznych pieprzyków. Z kilku zrobiło się kilka więcej. Następny będzie róż z palety i tak samo ten rozświetlacz też zawity na twarzy. Róż jest mozaiką, ale po połączeniu daje taki uniwersalny, twarzowy odcień różu. I ma też właśnie takie odrobinę rozświetlające wykończenie. Ja Wam jeszcze nie powiedziałam, ale dzisiaj staram się zrobić taki delikatniejszy <laughs> makijaż. Śmieję się, bo Wy już wiecie, jak on wygląda, ja jeszcze nie wiem. Staram się zrobić delikatniejszy makijaż, bo chciałam zrobić po prostu taką normalną, dzienną wersję. Ale jak pomyślę sobie o produktach, które chcę Wam pokazać i jeszcze pokazać je w użyciu, to nie wiem, czy to będzie wykonalne. To jest taka pułapka ulubieńców w akcji, że nie jestem w stanie zrobić takiego makijażu, jak robię, wiecie, na co dzień, no bo wszystko chcę zademonstrować. I ten rozświetlacz też ma w sobie takie bardzo delikatne, um, różowe drobinki, albo właściwie nie tyle drobinki, co taki poblask różowy. I nawet w filmiku z niezbędnikiem makijażowym, tam też właśnie ta paleta do modelowania była na twarzy i jak montowałam tamten film, to tak sobie myślę, mmm, ale ładnie ten rozświetlacz wygląda tak naturalnie. I od razu na dolną powiekę też nałożę ten bronzer. To mnie przy okazji trochę powstrzyma przed zaszaleniem na dole z czym innym. A chciałam zrobić dzisiaj taki właśnie bardziej użytkowy, mój dzienny makijaż, bo chciałam tylko wy- wytuszować rzęsy, nie chciałam, wiecie, przyklejać sztucznych. A jak jest trochę więcej elementów na powiece, to mam wrażenie, że te naturalne rzęsy są niewystarczające. Przynajmniej moje rzęsy, może jakbym miała gęstsze i dłuższe, to by tak nie było, ale wiecie, o co chodzi. W ogóle jutro mam taki maraton od ósmej rano. Jestem umówiona na lifting rzęs, mani i pedi. <laughs> Także myślę, że na tym liftingu rzęs to ja będę jeszcze spać. No naprawdę, te produkty do twarzy są tak skomponowane i tak dopracowane, że są boskie. No i teraz przechodzimy do makijażu oka. I mam taki mały dylemat, bo właśnie staram się to jakoś ułożyć w głowie, żeby to <laughs> zademonstrować, ale nie w tak bardzo <laughs> intensywny sposób. Bo poza tym, że to jest jeden z ulubieńców, to ulubieńcami są również te eyelinery z Afektu, czyli ten różowy, błękitny i brązowy. Tylko ja, o ile jako eyelinery one się dobrze sprawdzają, to ja się z nimi bardzo polubiłam, używając ich w formie baz kolorystycznych. Z tego względu, że one mają bardzo właśnie napigmentowaną formułę, ale w tym momencie, kiedy są nowe, są jeszcze takie dość rzadkie, czyli właśnie jako konsystencja bazy na powiece sprawdzają się świetnie. I właśnie, może tak, nałożę ten na wewnętrzny kącik, Ten troszkę na zewnętrzny i użyjemy zarówno tego brązowego, ciemnego cienia, jak i rozświetlaczy od Ewy. O, i to będzie, myślę, fajny, zgrany makijaż. No i tutaj Wam jako ulubieńców pokazuję te trzy linery. Pokazały się cztery nowe kolory. Tu jest jeszcze taki szary, ale jakoś taki ni w pięć, ni w dziesięć, szary, który wygląda jak trochę nienasycona czerń. To nie jest moja bajka, więc po niego nie sięgam, po te trzy owszem. Szybka wstawka poza chronologią, bo właśnie zdałam sobie sprawę, że nie powiedziałam Wam o tej drugiej palecie, która jest też ulubieńcem. I są to sorbety z Glam Shopu, bo ta ogólnie kompozycja kolorystyczna i ta ilość i kolorystyka blasków też zasługuje na wzmiankę. I jak nawet potrzebujecie tylko mieć jedną paletę z turbopigmentami, która będzie najbardziej uniwersalna, to to jest ta paleta. No i też mamy kilka, wiecie, matowych kolorów, które mogą być użytkowe, a mogą być też szalone. Także ta paletka też um, złapała moją uwagę w minionym miesiącu. I zrobimy razem lewe oko, a ja później poza kadrem nadgonię prawe. Najpierw dołożę sobie jeszcze taką cienką warstwę korektora. Ja tutaj już wcześniej miałam powiekę korektorem muśniętą, ale do aplikacji kremowego linera jako cienia dobrze jest mieć tę mokrą bazę odświeżoną. I ja po prostu sobie w nim maczam pędzelek syntetyczny. Jak się już przekonałam, jaki on jest intensywny, to staram się właśnie ograniczać ilość, którą nakładam. I czy ja codziennie używam kolorowej bazy pod makijaż? Oczywiście, że nie, ale już kilkukrotnie w zeszłym miesiącu miałam okazję ich w ten sposób użyć. I zobaczcie, jak się użyje właśnie takiej odpowiedniej ilości, czyli w zasadzie dość małej, i pracujemy od razu z takim puchatym pędzelkiem, to są dwa ruchy i albo makijaż, albo wstępna baza jest już gotowa. Na wewnętrzny kącik nałożę eyeliner pędzelkiem. No tak, a czym? <laughs> To jest pędzelek, chciałam powiedzieć, jakim pędzelkiem? To jest ten pędzelek z Eveline numer zero cztery. One jako baza kolorystyczna są naprawdę świetne, te linery. I polecimy bez obsypki, zaczynając od tego najciemniejszego cienia. Na puchatym pędzelku do blendowania to jest M Brush zero sześć. Dwa ruchy i miodzio. Ten sam pędzel wycieram w ręczniczek i biorę bronzer tutaj na środek.
Znowu dwa ruchy i znowu miodzio. I mogę też przy okazji troszkę wyjść powyżej załamania powieki. Tam jeszcze nie matowiłam łuku brwiowego, ale ujdzie mi to teraz na sucho i mogę sobie tak o jeszcze połączyć górną powiekę z dolną. W sumie to, że jest miodzio, miodzio i miodzio, to ma sens, no bo ta paleta jest Honeymoon. A teraz sięgam po ten um, cieniorozświetlacz od Ewy i dzisiaj właśnie użyjemy tego różowego na górę, a na dół może tego brzoskwiniowego i wcisnę go na ten eyeliner. Bo jako cienie to, to jest rewelacyjne. I zmoczę sobie jeszcze pędzelek po prostu wodą i nałożę ten drugi odcień. On jest też obłędny. Jak szukacie takich urozmaicaczy makijażu i to jeszcze w przystępnej cenie, to to duo rozświetlaczy musi się u Was znaleźć. A po dodaniu tuszu, czyli standardowo Maybelline Sky High Cosmic Black, makijaż oczu mamy skończony. Myślę, że jeszcze mi się upiekło, że nie muszę przyklejać sztucznych rzęs. Chyba to całkiem dobrze wygląda. Uwielbiam ten tusz, naprawdę nie mam ochoty ani potrzeby testowania żadnego innego tuszu, a tym bardziej wysokopółkowego, bo on po prostu, no wiecie, spełnia wszystkie moje oczekiwania. Zostały do umalowania jeszcze tylko usta i tutaj się pojawia teraz już w pełnej okazałości ta konturówka. I to jest Sephora odcień zero dwa Classic Beige. To jest konturówka, która jest wykręcana, która jest zastygająca, ale też przy okazji jest bardzo kremowa. Ona mi ogólnie bardzo w swojej formule przypomina tę konturówkę z Essence, tą z kolekcji Hugs and Teddies. Ona była przepiękna, ja ją w dalszym ciągu mam, ale wiem, że już jest bardzo ciężko dostępna. Właśnie zarówno pod względem formuły, jak i opakowania, bo raz, że to jest też wykręcana formuła, a dwa, że jest bardzo kremowa, a czasami te zastygające konturówki są albo za kremowe, albo za szorstkie, gdzie są oczywiście trwałe, ale trzeba uważać, żeby na przykład dwa razy nie przejechać po tym samym obszarze, żeby nie zrobić sobie takiej niekomfortowej skorupy. Tutaj tego nie ma. I jest to właśnie też zastygająca konturówka, która równie dobrze może posłużyć jako pomadka. I to jest ogólnie ta seria Lip Stain. Jak kojarzycie, z Sephory mm, są takie kultowe już pomadki do ust, matowe pomadki w płynie, Sephora Lip Stain. I one są, właściwie nie są lip stainami, one są po prostu matowymi pomadkami w płynie. I tych pomadek z Sephory ja już raczej nie używam na ustach, bo ja w sumie przestałam już dawno używać matowych pomadek na ustach, ale bardzo często stosuję je jako właśnie bazę kolorystyczną, bo mają przepiękne do tego kolory. A tutaj mamy z tej samej serii konturówkę i dzisiaj użyję tej konturówki jako pomadki, czyli właśnie na całe usta. I normalnie nałożyłabym też jeszcze na wierzch błyszczyk. Dzisiaj tego błyszczyku nakładać nie będę, a to z tego względu, że tak jak już Wam wspominałam, te usta są dosłownie dwa czy trzy dni dopiero po zabiegu, co oznacza, że raz, że są strasznie twarde, a dwa, no są jeszcze nierówne, a błyszczyk podkreśliłby te nierówności, więc dzisiaj będzie matowo. Ten odcień zero dwa jest przepiękny. No i też jak widać na dolnej powiece ta konturówka ma też na tyle mocne krycie, że na przykład po powiększaniu jakieś siniaki jesteśmy w stanie zamalować. To jest naprawdę przepiękny kolor. No i też przez to, że jest to właśnie wykręcana konturówka, to może spokojnie powędrować do torebki, czyli gdzieś tam w podróży na mieście, gdzieś można sobie usta umalować albo poprawić. Dodajmy jeszcze trochę biżuterii. I tak wygląda skończony makijaż, efekt końcowy, jak kto woli, wykonany przy użyciu ulubieńców lipca. Dzisiaj chyba taką królową makijażu była ta paleta, no bo z niej pochodzą zarówno produkty do twarzy, jak i makijaż oczu, ale nie zapominajmy też o cichych bohaterach, którzy też się przyczynili do tego makijażu. Jak zawsze wszystkie informacje o produktach, o których mówiłam, znajdziecie w opisie pod filmem. Tam też będą linki, pod którymi możecie je znaleźć i tam też są szczegóły mojej biżuterii, ubioru, paznokci, zawsze wszystko w opisie się znajduje. A jeżeli się Wam ten filmik spodobał i lubicie ulubieńców, zostawcie proszę kciuka do góry i przypominam o możliwości subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Zawsze pojawiają się dwa filmiki tygodniowo, zawsze w środę i zawsze w sobotę. Oczywiście była krótka przerwa, ale już w tym miesiącu wracamy do regularnych publikacji, a na przykład ostatnio pojawiły się takie dwa filmy, sprawdźcie, czy wszystko w międzyczasie już widzieliście. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!